Siema, w dzisiejszym odcinku zagrałem na anarchia kropka g g. Udało mi się zabić kilku diaksowych, a jeżeli chcecie więcej odcinków z anarchii, to pięćset lajków i wlatuje kolejny odcinek. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Elo. Poszedłem na R T P.
Daj do Ender Chesta na razie. Yy, daj do Ender Chesta.
Ja już se nim kopię. Masz się tepać. Po dziesięciu minutach kopania kupiłem mending i nałożyłem go na kilo. S? Czaj? To mnie, to mnie bardzo interesuje.
Naprawia się na pewno. Chyba że nie.
Nie, nie. Nie naprawia się.
Dobra, home już mi działa, to supply.
Dobra, mam drzewa, lecę.
To zbierz trochę.
No całe zbiorę. Jakie tu są tylko.
Tak, no. Dobra. A w tym opsie, nie? My jakiego robimy trapa? Robimy ta trapa typu e, cegła z balkonów?
Hm. Z trapdorem.
Czy jak?
Trapdor z balkonu.
No. Dobra.
A czekaj, co ty teraz robisz?
Włączam wersję, włącza mi się.
A, dobra, dobra. Dobra, dostałem suba, gdzie no?
Ja. A jakiej ty jesteś wersji?
Jeden Optifine. A, jeden siedemnaście.
Dobra.
Boże, ale mnie odkleiło.
<laughs> Jakiej jesteś wersji? Optifine. <laughs>
Zaraz będzie trap.
O. Co jest? Nic tu nie ma. Ktoś tepnie. Nie, fajnie, bo ktoś teraz tepnie.
Dobra, ej! To jak to nie wyjdzie?
Ale jest, nie jestem cztery trzy. Nie jestem cztery trzy.
No wiem.
To jak ty? No to zapomnieliśmy o tym. Weź, trzeba enchantować mi to.
Nie trzeba! Czekaj, tepa się? Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie do jednego tepnij.
Odejdź, ja lecę na dół. Dawaj, rzucaj, rzucaj, rzucaj! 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 Totem! Jest!
Jest!
Jeszcze... On też miał sharpness trzy, czy co?
Chcesz knockbacka? Masz. Masz połowę gapów, masz, masz dwa strengthy, masz jedno to.
O, dobra. Weź mi... Daj mi je jeden zestaw, jeden zestaw. Jeszcze fajerkę.
Water.
Miał fajerkę, czy nie?
Eee, nie miał chyba.
A, dobra. Tepa się.
<laughs>
Teraz skup się. Naszykuj. Dwóch się tepa.
Jest typo? Jest typo?
Naszykuj się. Nie. Teraz trzy, dwa, jeden. Je-
A, jakiś no.
Drugi Steve jeszcze.
Ty, no.
Dobra, jeszcze się jeden tepał.
Dobra. To.
Dwie, dwie osoby tepłem. Jest! Jest full diax! Zrzucaj! Zrzucaj! Zrzucaj!
Nie, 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 nie! Nie! Nie, nie bierz itemów, bo cię zabiję.
No kazałeś zrzucać, no co, jeszcze tu drugi był.
Tak, ale Discord ma opóźnienie. Nie bierz itemów.
No nie biorę, tylko że zaraz nie... szybko idź.
Ha! Eleczka!
I co tam jest? <clears throat>
No! No! Całkiem fajne ity.
On, on ma ten kilo.
Dobra.
Dwóch tepłem, dwóch tepłem!
Dobra.
No.
Zrzucajcie! Dawaj! Zrzucaj! Zrzucaj!
Wyjdź, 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 wyjdź! Rzucasz? Dobra. Dobra, rzucaj.
Ta.
Jest! Zginęli.
Nie, już nie, już nie, już nie! Mówiłem, mówiłem nie!
Nie, po prostu. To nie ja, to nie ja.
Kto mi wziął itemy? Ten, kto weźmie itemy, też go zabijam.
Chodź.
Za, um, Ojstra. Tam.
Chodź. Chodź.
I co? Tempo?
Czekaj.
Zabiliście? Zabiliście?
Oj, sorry.
Nie, nie wiem.
Jeszcze to mi rozwal.
Czekaj, to wrzuć.
Ja po prostu tak losowo klikłem T P A al. No znaczy gwiazdka i tu nic nie powie.
To są moje itemy wszystkie. On miał...
A.
Tepa się.
Dobra. Ja położę obsa.
Ja położę.
I cofnij się do tyłu, bananek. Bardzo, tak jak...
Bez seta chyba.
Dawaj, dawaj, nie. Dawaj. Cheaty ma, cheaty.
O, setem. Dawaj, stawiaj, stawiaj.
Cheaty ma, dawaj, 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 dawaj. Szybko musisz.
Dobra, stop, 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 stop.
Już, już, już.
On jeszcze stawia, mówię stop, on jeszcze stawia, no.
Biłeś?